Dziś zamiast zabrać Was w góry setki metrów nad ziemią, zabierzemy Was w podróż setki metrów pod ziemię i w podróż w czasie setki lat wstecz. W filmie pokażemy Wam dwie polskie perły wpisane wspólnie na listę Światowego Dziedzictwa UNESCO: Kopalnię Soli Wieliczka i Kopalnię Soli Bochnia. Są to idealne atrakcje do odwiedzenia o każdej porze roku, niezależnie od pogody. Którą kopalnię warto wybrać? Zobaczcie film, który pomoże Wam w podjęciu decyzji. Na zwiedzanie kopalni soli w Wieliczce wybraliśmy najpopularniejszą trasę turystyczną. Wycieczkę zaczyna się od pokonania w dół około trzystu osiemdziesięciu schodów. Cała trasa to ponad dwie godziny zwiedzania oraz ponad trzy kilometry do przejścia. Pamiętajcie, że pod ziemią panuje stała temperatura około siedemnaście osiemnaście stopni. Zanim przejdziemy do historii, musimy wspomnieć o legendzie świętej Kingi. Według podań węgierska księżniczka wrzuciła swój zaręczynowy pierścień do szybu kopalni na Węgrzech. Pierścień ten w cudowny sposób przemieścił się pod ziemią aż tutaj i został odnaleziony w pierwszej bryle soli wydobytej w Polsce. Legenda ta to piękna metafora, jak cenny był to dar. Sól była w średniowieczu niezwykle drogim surowcem, służącym przede wszystkim do konserwacji żywności. Dlatego jej wydobycie przez wieki przynosiło ogromne dochody do skarbca królewskiego. W czasach Kazimierza Wielkiego stanowiły one nawet jedną trzecią całego budżetu, dzięki czemu król miał z czego finansować swoje śmiałe inwestycje. Sól była przez stulecia prawdziwym motorem napędowym polskiej gospodarki. Obecnie Wieliczka to monumentalna wizytówka Polski, odwiedzana rocznie przez blisko dwa miliony turystów z całego świata. Trasa turystyczna to idealna wycieczka, aby poznać tajemnice tego podziemnego świata. Przechodzi się przez dwadzieścia komór, a dla wielu osób punktem kulminacyjnym jest zejście do kaplicy położonej sto jeden metrów pod ziemią.
Mowa oczywiście o niesamowitej kaplicy świętej Kingi. To tutaj bije serce całej kopalni, a widok po prostu zapiera dech w piersiach. Praktycznie wszystko tutaj, co widzimy, wykonane jest z soli. Od misternie rzeźbionych ołtarzy, przez płaskorzeźby, aż po kryształowe żarandole. Nad wystrojem kaplicy pracowano przez niemal siedemset lat, a głównymi artystami byli sami górnicy. We wnęce stołu ołtarzowego znajdują się relikwie świętej Kingi. Rozmach i sława Wieliczki przyciągają tłumy. To podziemne miasto i arcydzieło sztuki, które po prostu trzeba zobaczyć. Należy się jednak przygotować na to, że może być tutaj tłoczno, a kopalnię zwiedza się w dużych grupach, podążając krok w krok za przewodnikiem. W szczycie sezonu koniecznie zarezerwujcie bilety wcześniej przez internet. A teraz przeniesiemy się trzydzieści kilometrów dalej, do kopalni soli Bochnia. Wiele osób o tym nie wie, ale to właśnie Bochnia jest najstarszą kopalnią soli kamiennej w Polsce. Historia wydobycia sięga tutaj tysiąc dwieście czterdziestego ósmego roku. Wycieczkę zaczynamy od zjazdu prawdziwą windą górniczą. Dostępnych jest kilka wariantów trasy. My wybraliśmy tą z ekspozycją multimedialną i podziemną przeprawą łodzią. Pod ziemią czeka na nas bocheńskie metro, czyli żółta kolejka górnicza Kuba. Przejazd nią to wielka frajda, nie tylko dla dzieci. To prawdopodobnie jedyna kolejka na świecie, która przejeżdża przez sam środek kaplicy. Ciekawostką jest nazwa pociągu. Pochodzi ona od imienia ostatniego konia, który pracował w tej kopalni, aż do lat siedemdziesiątych dwudziestego wieku. W Bochni zwiedzamy podziemną ekspozycję multimedialną. Dzięki niej przeniesiemy się w czasie przez różne epoki, od średniowiecza po czasy współczesne, poznając historię trudu górniczego. Wystawa jest zrobiona tak, że zainteresuje zarówno dzieci, jak i dorosłych. Na naszą trasę warto przygotować wygodne buty, bo to zwiedzanie trwa blisko cztery godziny.
Unikatowa atrakcja kopalni jest jednak wciąż przed nami. Na razie schodzimy do komory warzyn, gdzie trzeba pokonać około trzystu schodów. Komora warzyn to największa z komór bocheńskiej kopalni. Znajduje się tutaj restauracja, boisko sportowe, a nawet sypialnia. Można tu bowiem zostać na noc, by pooddychać leczniczym powietrzem. Na odważniejszych czeka też stuczterdziestometrowa podziemna zjeżdżalnia. Naszym zdaniem największym hitem jest jednak podziemna przeprawa łodzią. Zostaliśmy podzieleni na mniejsze grupy, dostaliśmy kaski i ruszyliśmy w rejs. Płynie się zalanym solanką korytarzem, w półmroku i ciszy, słuchając opowieści flisaków. Klimat jest tutaj niepowtarzalny. Bez obaw, woda ma tu zaledwie kilkadziesiąt centymetrów głębokości.
Dobra? Też się O Boże. To masakra.
Warto wiedzieć, że w Bochni jest znacznie spokojniej. Ruch turystyczny jest tutaj nawet dziesięć razy mniejszy niż w Wieliczce, co pozwala na bardziej kameralne zwiedzanie. Kopalnia ta również znajduje się na liście UNESCO. Została tam dopisana w dwa tysiące trzynastym roku. Zapewne wiele osób zadaje sobie pytanie, którą kopalnię wybrać. W Wieliczce turyści szukają monumentalnego piękna i słynnej kaplicy świętej Kingi. Chcą zaliczyć jedną z największych atrakcji Polski. W Bochni szukają przygody, różnorodnych atrakcji, jak kolejka czy łódź oraz ucieczki od tłumów. Naszym zdaniem, jako mieszkańcy Małopolski, uważamy, że trzeba zobaczyć obydwie, ponieważ te kopalnie doskonale się uzupełniają. Dziękujemy za obejrzenie naszego filmu. Jeśli pomogliśmy Wam w wyborze, zostawcie łapkę w górę i zapraszamy do subskrypcji naszego kanału, by nie przegapić kolejnych wycieczek po Polsce. Do zobaczenia!